Cześć kochani! Dzisiaj będziemy otwierać kolejną rzecz z Barbie. Tutaj są takie okienka i w nich są akcesoria chyba. Ja nie wiem, tutaj coś trzęsie. Tutaj są różne y, tego okładki. Można zrobić takie. I tutaj y, ins- inspirują elementy. No to przechodzimy do otwierania. Zobaczcie, już jest otwarte, takie mamy raz, dwa, trzy, cztery akcesoria tu będą chyba, albo nawet więcej. Zaczynamy otwieranie pierwszego yy, tego, pierwszego okienka. O, tutaj mamy pierwszą saszetkę. Otwieram. O, zobaczcie, jaki słodki fartuszek. O, mamy kolejną saszetkę. Piękna kamizelka. Yy, nie wiem czego. Ja się nie znam. Yy, dobra. Hopaj. Zobaczcie, jaka czapka. Czerwona. Jeszcze okulary. Tablet. I plan domu. Co w tym będzie? Okej, tu jakieś... O, wysypało mi się tu. To w tym zestawie jest tak. Yy, taka patelnia, taca do krojenia, nóż, marcheweczki i łyżka do przerzucania. To ja śmigam po lalkę. Zobaczcie, mogło mi się trafić inne, ale ja trafiłam akurat to i to. Y, to teraz pokażę Wam, jak się prezentują moje lalki. To jest moja jedna z ulubionych lalek, Silka, którą bardzo lubię. Tak wygląda kolejna lalka, budowniczka, która pięknie wygląda. Tutaj ma taki plan. Pamiętajcie, że takie akcesoria możecie sobie kupić w Zabawkolandzie w Mielcu. To pa!